Zieloni, nikt was nie dogoni. I jeszcze jeden. Zaczyna pani Marysia. Coś się będzie działo. Zaczynamy z linii. Zaczynamy z linii, tak. Podanie do zielonych, do pani Beaty. Renata atakuje bramkę czerwonych. Podanie niestety nieudane. Brawo! Uratowaliśmy zawodnika. Atak. Czerwoni obronili bramkę. Bardzo dobrze idzie. Media nagrywają tutaj z Tymbark in portalu nagrywają mecz. Chyba coś się będzie działo. Będzie transmisja. Transmisja leci online. Można włączać telewizory, YouTuby, grzać fotele, ponieważ są takie emocje. Nawierzchnia bardzo gorąca, ale atmosfera jeszcze bardziej. Czerwoni atakują bramkę zielonych, wyrywają sobie drapieżcy piłkę, atakują bramkę zielonych. Coś się będzie działo. Oby się tylko krew nie lała. Czerwoni atakują, niestety już wypieki mają takie. Sędzia ledwo goni za piłką, ale da, cały czas daje radę. Bardzo gratulujemy kondycji. Czerwoni od... odbili atak, odebrali atak. I teraz atak na zieloną bramkę. Coś będzie? Gol! pięć do dwóch dla drużyny czerwonej. Jednak w młodym ciele młode ciele. Znaczy się młody duch. Zaczynam od linii środkowej. Zieloni. Dopingujmy zielonych, bo mają do odrobienia trzy punkty. Zieloni. Zieloni. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Kto zna jakieś piosenki, przyśpiewki? Ja znam tylko brzydkie. Ju do boju, boju zieloni. Boju do boju, do boju. A ja nie umiem śpiewać. Ty może trochę lepiej lub trochę gorzej. To chodzi jak co komu wychodzi. Zieloni, czerwoni, coś się będzie działo. I teraz niestety piłka wyleciała poza linię boiska. Pomimo szczerych chęci piłka odebrana. Ole, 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 zieloni, nie poddajcie się. Ole, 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 zieloni, nie poddajcie się.
Faul, faul. Dobrze.
Gol dla zielonych!
A przepraszam, przyspałem, bo mnie tu zagadali. Chciałem tylko powiedzieć, że chwilowa przerwa w dostawie waty. Dlatego e, proszę tam zostawić maszynę. Tylko ja tam zaraz podejdę, bo trzeba ją umiejętnie wyłączyć.
Idzie ręce umyć. Rafał, ale tylko nie śpiewaj.
Oczywiście zapraszamy do, do pomieszczenia tutaj dookoła gospodyń wiejskich. Tam można sobie kupić frytki, pizzerynki, gofry. Zapraszamy, tam są takie smakołyki, że jakbym dał radę, to bym poszedł.
Brawo! Brawo, brawo!
Ro- zakończyliśmy mecz dziewcząt i pań. Bardzo proszę. Martynka, a ty brałaś udział, grałaś. Wynik mamy trzy do pięciu. Mamy strzelały również ostro. Dziękujemy za udział. Dziękujemy za mobilizację do gry. Gratulacje. I teraz odbędzie się dekoracja drużyny zwycięskiej. Dziewczęta, siedem dziewczyn, które grało. Siedem. Ja mam siedem medali, które dłużej były na boisku. Bo jest tylko dla siedmiu. Dziewczyny siedem, które grało dłużej. Bo ja nie mam, ja przygotowałam tylko siedem.
Za ile chłopców? Za ile chłopców grają?
Dlatego, no. Gratulacje dziewczyny. Pięknie grałyście. Jeszcze mamy. Jeszcze mamy medale. Nie ma tutaj jednej mamy. Pani Beatka grała. Proszę tutaj dla mamy Ewelinki, bo jest tutaj. Proszę wręczyć.